Cześć, witam Was serdecznie w następnym odcinku. Dzisiaj, mimo że mieliśmy kontynuować nasze porównywanie replik, zrobimy sobie coś, bez czego na strzelankę się nie udamy, oczywiście poza autem albo <laughs> jakimś innym środkiem komunikacji, ewentualnie z buta. W każdym razie dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę, w co się ubrać, co ze sobą wziąć, żeby było nam w miarę wygodnie, żeby było bezpiecznie, <clears throat> żeby było komfortowo, żebyśmy mogli się dobrze skamuflować. I poruszymy sobie w następnym odcinku jakby kontynuację <laughs> dla tego filmiku, więc można powiedzieć, że filmik będzie rozbity na dwie części, z tym, że właśnie ten ostatni element będzie poruszony na taką szerszą skalę, żeby Wam pokazać, czego nie robić. <laughs> Tak dla jasności, nie bierzemy pod uwagę temperatur zimowych, tylko raczej skompletujemy sobie nasz fit i dobierzemy do niego szpej dla okresu takiego wiosenno-letniego, bo głównie w takim się strzelamy. Pokażę Wam sama, w czym ja latam na łupanki. Na pierwszy ogień idą spodnie. Spodnie mamy, w ogóle wszystko będzie w odcieniach naszej pantery leśnej. Co prawda jest to najnowsza wersja munduru, no chyba że się mylę, ponieważ akurat ten konkretny jest z 2019 roku. Może najlepiej ja to je założę. <laughs> Ja je chyba założę, będzie mi chyba wygodniej coś na ich temat powiedzieć. Ja sobie wybrałam tą panterę leśną, ponieważ no, strzelamy się w Polsce. Tutaj mamy, no, pod nasze lasy, pod europejskie klimaty są te kolory stworzone. Rzeczywiście bardzo dobrze się kamufluje, równie dobrze się sprawdza jak właśnie multicam. <clears throat> Flecktarn, z tego co się orientuję, również naprawdę wypada dobrze, tylko po prostu <laughs> zwyczajnie mi się za bardzo nie podoba. Ale no dobra, no to tyle by było na temat kamuflażu, natomiast jeżeli chodzi o spodnie. Te są, leżą dość zgrabnie, w zależności od tego, ja mam na sobie rozmiar S przy 1,74 m, także to jest taka S-ka męska, bym powiedziała. Co jest rewelacyjne w tych spodniach, zrezygnowano z rzepów. Musicie patrzeć na to, żeby broń Boże nie było rzepów, ponieważ nie chcemy tego <laughs> dźwięku paskudnego podczas, nie wiem, no, próby skradania się, strzelania i nagle sobie przypominam, że mamy coś w kieszeni i cholery nie da rady tego wyjąć, no bo po prostu siorbie. Także kieszenie na guziki, na suwaki, na guziki lepiej, bo guzik to zawsze można przyszyć. Do tego te są fajnym modelem, nie wiem czy będzie widać, bo mamy możliwość włożenia tutaj ochraniaczy piankowych. Czyli po prostu tutaj otwieramy sobie, to jest jedyny rzep <laughs> tutaj, ale to sobie przygotowujemy przed strzelanką. Także otwieramy sobie rzep, wkładamy sobie ochraniacze piankowe i mamy, <laughs> więc możemy się skradać, schylać, rzucać i nie będą nas bolały kolana. Następnie oczywiście, jeżeli mamy spodnie, no to oczywiście zakładamy kurtkę. Kurtkę mam dopasowaną, zarówno pod względem modelu, jak i oczywiście ubarwienia.
Nie powinnam tego mieć, no ale no tak już jest, <laughs> tak już mam, nie będę tego teraz odczepiała. Oczywiście guziki są w ogóle fantastycznie przymocowane, ja Wam pokażę. Zobaczcie. One nie są na nitkę i tak standardowo, tylko na taśmę, więc ich wytrzymałość jest o wiele większa, do tego taśma jest jedna na całej długości, więc nie ma takiej możliwości, żeby one nam się w normalnych warunkach po prostu urwały. To jest wersja letnia, więc <clears throat> ja lubię, jeżeli, bo po prostu czasami potrafię zawiać, człowiek się poci, więc zawieje wiatr, możecie być błyskawicznie chorzy i to jest jednak zdecydowanie lepsza taka opcja. Także mamy to, no i oczywiście mam na sobie buty. Buty, mam swoje HX-y z tego względu, że no specjalnie na tę okoliczność sobie je kupowałam, w sensie na okoliczność strzelanek i bierzemy się za kwestię uzupełniającą. Pierwszą rzeczą, którą uważam, że naprawdę warto i to nie jest absolutnie wydziwianie, warto się zaopatrzyć, są rękawiczki. Rękawiczki mieliśmy do czynienia zarówno z takimi grubasami, najtańszymi z możliwych. Kupiliśmy sobie też takie polarowe właśnie w Decathlonie, również oliwkowe, ale w dalszym ciągu było nam za gorąco, były kompletnie nieporęczne. Te znowu nie dają ani <laughs> grama ciepła, ale znowu są bardzo poręczne. Mamy te magiczne palce, o których już mówiłam przy okazji filmiku z relacjami żywnościowymi. Mamy osłonki na knykcie, więc w razie czego się obijemy, nic nam się nie stanie. Są wzmocnione, do tego są spody skórzane, miękkie, naprawdę świetnie dopasowane i ktoś może powiedzieć, a to wydziwianie takie i w ogóle. No nie, no jednak się potrafimy czołgać, w lesie są przeróżne rzeczy i niestety nie tylko te, które stworzyła matka natura, ale dużo jest tych, którzy stworzył człowiek, <laughs> czyli po prostu śmieci, szkła, więc można naprawdę sobie zrobić krzywdę. I właśnie a propos szkła i różnych dziwacznych rzeczy wystających, które możemy znaleźć w runie leśnym. I z uwagi na to, że nie mam ochraniaczy, pokażę Wam coś. Ja niestety jestem niedobra, bo ja ich nie noszę. Są to ochraniacze, one są naprawdę niedrogie, akurat te są pewnie lepsze, ładniejsze, przyjemniejsze i potrafią wyglądać o wiele bardziej reprezentacyjnie. I generalnie w dalszym ciągu pewnie ich nie będę nosiła, ale prawda jest taka, że słyszałam nieraz opinię o tym, jak po prostu komuś potrafiły uratować, może nie tyle, że życie, ale zdecydowanie zdrowie. Bo jednak prawda jest taka, że możecie się tego nie spodziewać. Generalnie głównie strzelanki odbywają się na terenach, po poligonach mogą się zdarzyć, czy też nawet zwykłym po prostu atrakcyjnym lesie.
I niejednokrotnie można się nadziać nawet na elementy zbrojeniowe, na druty właśnie, wszelkiego rodzaju pręty, szkło. I właśnie słyszałam któregoś razu taką historię, że facet zaczął się czołgać, tam klęknął i w ogóle i nagle po prostu poczuł przeszywający ból, a się okazało, że zrobił to dość dużą siłą, bo tak wiecie, klęknął dynamicznie, nie zauważył, skupiał się na tym, co jest jednak na wysokości jego oczu i drut mu wyszedł na wylot. <laughs> Także, a to mamy wzmocnione, to jest skorupa. Widzicie? Jest skorupa, to nie jest pianka, tego nie da rady zgiąć. Nie jest to za wygodne. No nie będę wam tutaj świrowała pawiana, że się czujecie, jakbyście tego nie mieli, no bo tak nie jest. Ale uważam, że jeżeli mamy na uwadze swoje zdrowie i to, żebyśmy jednak wyszli z tej strzelanki cało, jak najbardziej warto. O, teraz już czuję się coraz bardziej, tak wiecie, bojowo, już mam coraz więcej na sobie, <laughs> można działać. Kolejna rzecz, właśnie a propos strzelanek w okresie letnim, co dotychczas uważałam, że może nie, może tak. <laughs> Dopóki nie zaznacie strzelanki w temperaturze w granicach 25-30 stopni, to nie będziecie potrafili zrozumieć, po co nam to jest. <laughs> Natomiast nie ma nic lepszego niż camelback. Tak jak nazwa wskazuje, jest to taki, są takie wielbłądzie plecy. <laughs> A co może nam na to wskazywać? No jest tutaj pokrowiec w formie plecaka z wypełniaczem na zakrętkę. Wypełniacz jest z jakiegoś tworzywa sztucznego. Ten cały camelback kosztował bodajże około 50 zł wraz z wypełniaczem, więc generalnie biorąc pod uwagę cenę, no można by powiedzieć no szajs, ale w życiu naprawdę ani razu nie było potrzeby wymieniania wypełniacza. Macie tutaj taką elegancką rurkę z blokadą, żeby wam nie ciekło ciurkiem po plecach. <clears throat> Zakładacie sobie na plecy i teraz patrzcie, jaka to jest magia. Zobaczcie. Siedzę sobie w okopie, czekam, czekam, czekam. Otwieram. Wyrąbana opcja. Takie coś ma pojemność bodajże około 3 litrów. Najlepiej wlewamy tutaj wodę, bo ciężko jest po prostu to umyć, więc o wiele łatwiej nam się będzie pozbyć po prostu nadmiaru wody i to wysuszyć. Ale to złoto i naprawdę za niewielkie pieniądze. I teraz tak, tutaj poruszę kwestię kamizelki taktycznej, bo kamizelka taktyczna ma sens w momencie, gdy używamy tego całego zestawu mole, mamy różne kieszenie, sakwy, jednak przynosi nam jakieś korzyści, jeżeli chodzi o nie tyle kwestię wizualną, żebyśmy wyglądali jak Rambo, tylko mamy jednak coś na sobie, co, nie wiem, mamy jakieś rzeczy pod ręką, Bo jak widzicie, tutaj każdy pasek to jest możliwość zaczepienia kolejnego modułu. Więc czy to jest rzecz obowiązkowa? No nie. W momencie jeszcze szczególnie, gdy macie fajne kieszenie w spodniach, w których możecie sobie włożyć magazynek, więc wam się nigdzie nie majta, nie jest tak, że musicie go cały czas trzymać w ręce i czekać, aż wam w końcu pójdą wszystkie kulki. Nie ma takiej możliwości, żebyście się w to zaopatrywali. Poza tym są o wiele mniejsze te wersje, więc jeżeli ktoś nie jest przyzwyczajony albo po prostu, i przede wszystkim w okresie letnim ciężko jest w tym. Jest naprawdę ciężko, no bo to jednak jest dodatkowa warstwa, do tego dość gruba. Ja to używałam zimą, żeby mi ocieplało, no to siłą rzeczy można się domyśleć, jak będzie się to zachowywało, kiedy będą wysokie temperatury. Ale jeżeli już coś takiego mamy, no to zawsze można albo po prostu drogą kupna nabyć właśnie jakieś dodatkowe sakiewki, albo samemu zrobić. Ja wam pokażę, jestem z tego mega dumna. Zrobiłam sama worek zrzutowy, otwierany w taki sposób. Mam tutaj miejsce na magazynki. Worek jest z zewnątrz z materiału, który jest pokryty goreteksem, więc ma właściwości wodoodporne. Nie ma żadnych dodatkowych przeszyć, żeby był jak najprostszy, a spełnia jednak swoją funkcję. Także pod tym względem fajnie, ale jak widzicie, w momencie biegu czy jakiegoś dynamicznego postępowania może nam trząść. Także to jest minus high-cupów. <laughs> To jest minus tych moich ukochanych high-cupów, które nie wymagają szybko ładowarek, ale są jak grzechotka. Dobra, także mamy, no ja zostawię teraz tą kamizelkę, na to sobie założę camelback. Mamy tak, mamy kamizelkę, mamy camelbacka, czyli już mamy tutaj wyposażenie, do tego mamy z czego pić, więc jest spoko. I teraz tak, brakuje nam czegoś w obrębie głowy i twarzy. I zaczniemy sobie. Nie wszyscy coś takiego uznają. Wiele jest takich hardkorowców, którzy uważają, że po co, ale tak. Nakrycie głowy. I teraz może to być kwestia kominiarki, może to być kwestia czapki z daszkiem. Ja osobiście <laughs> najbardziej lubię kapelusz, <laughs> z tego względu, że tak. Jest dość miękki, ale stanowi dla nas ochronę. Z każdej strony mam daszek, czyli ochrona przeciwsłoneczna jest zachowana. Dodatkowo, nie dość, że przeciwsłoneczna, to jednak z każdej strony, mimo że <laughs> daszek układa się w ten sposób, niejednokrotnie było tak, że kulka zatrzymała się po prostu na nim. A wiem, że w momencie, gdyby jednak nie było tego daszku, miałabym zwykłą czapkę z jednym daszkiem z przodu, myślę, że oberwałabym i to tak na grubo, naprawdę. Także kapelusz jak najbardziej się sprawdza i no ja osobiście najbardziej go lubię i najbardziej uznaję. Poza tym moja głowa jest tak debilnie skonstruowana, <laughs> że za każdym razem jak próbowałam przycelować albo chciałam wykonać jakiś taki bardziej dynamiczny ruch, no to ten daszek cały mi opadał, nic nie widziałam i w ogóle do dupy opcja. Także kapelusz, mimo że wygląda jak na ryby, jak najbardziej się sprawdzi. Kolejną rzeczą, która jest dla mnie jest niezbędna. Ja jestem babą, <laughs> dopóki jestem młoda, mam swoje zęby, chciałabym je jak najdłużej zachować. Nie widzą mi się specjalnie jakieś blizny bezsensownie nabyte, więc osłona na usta i na nos. Generalnie wiele osób może się skarżyć na to, że ja nie miałam takiego problemu. No, niektórzy mają, że a to im gorąco w oczy, a to im parują właśnie okulary, o których sobie powiemy w następnym odcinku. Ja uważam, że mogą mi parować, jest wiele sposobów, żeby sobie jakoś zaradzić z tym parowaniem, choćby doraźnie, albo nawet jakbym miała sobie cały czas podczas strzelanki nadrabiać tutaj właśnie tym środkiem. Patrzcie, jak są idealnie, tak. Nie dość, że są obudowane kości policzkowe, mamy całą jamę ustną, całą szczękę, całe usta, czyli mamy chronione zęby i do tego mamy chroniony nos. Kulka nie uderza z taką siłą, żeby pod wpływem nacisku miałaby nam tutaj coś uszkodzić, więc ona, nawet jeżeli się rozpryśnie, a to też się zdarza, no nie zrobi nam takiej krzywdy, jakby zrobiła, gdyby uderzyła całą swoją postacią w jedno miejsce z impetem. A nie raz <laughs> widziałam już podczas jakichkolwiek strzelanek, że facet potrafił sobie niczym pryszcza wygrzebywać i wyciskać kulkę, która mu ugrzęzła w brodzie, no bo niestety nie miał żadnej ochrony. Także czy ktoś jest brzydki, czy jest piękny, wszyscy jesteśmy piękni, <laughs> ale no szanujmy te swoje buzie, szanujmy zęby, no bo to jednak nie jest tania impreza, tak? No i teraz to, o czym zdążyłam już wspomnieć i czego nie mam. Mam nadzieję, że <laughs> tacy już bardziej rozgarnięci zauważyli, czego mi brakuje na twarzy. Mianowicie są to okulary. I teraz okulary jest to rzecz, bez której możecie naprawdę iść na strzelankę w piżamie i mieć jakąś płukawkę jak proce prawie, że, ale okulary to jest totalny must have. Okulary muszą być i to nie właśnie korekcyjne i pokażę Wam dlaczego w następnym filmiku. Okulary muszą być. Nie macie okularów, to nie idziecie na strzelankę. Trudno. Kaput, nie ma. Muszą być jakiekolwiek ochronne, które jakoś mają jakiekolwiek atesty i sprawdzą się. No bo jednak o ile bez zęba można sobie poradzić, jeżeli nie mamy maseczki.
Ale bez oczu, no już coraz ciężej, bez jednego oka jeszcze damy radę. No, jeżeli ktoś ma takie podejście, no to pewnie, no jolo. Tak jak powiedziałam, zapraszam Was do następnego filmiku, tam sobie zrobimy testy. Będą mega fajne i myślę, że ja sama się nie mogę tego doczekać, <laughs> bo sobie trochę postrzelamy i zobaczymy, jak różne rodzaje osłon na oczy, z którymi się spotykamy, które widzimy <laughs> niejednokrotnie w filmach, jak rzeczywiście reagują w kontakcie z kulką, która podleci nam z naprawdę dużą prędkością, dużą siłą i jak to nam się zachowa. Także mam nadzieję, że Wam się podobało <laughs> i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa!